Witam wszystkich serdecznie. Nazywam się Wiesław Wrzosek, znajomi do mnie mówią Adam. Zajmuję się medycyną energoinformacyjną. Często ludzie pytają mnie, skąd taka potężna energia przepływa przeze mnie. Jak w większości przypadków, których słyszałem, jak Edgar Cayce i inni, często ludzie z taką potężną energią otarli się o śmierć. Ja otarłem się już przy narodzinach, dlatego moje imię Adam, gdyż urodziłem się 15 grudnia i miałem nie przeżyć. Pielęgniarki dałem na imię Adam, chrzcząc mnie wodą. Ale wracając do moich zabiegów i licznych uzdrowień. Ostatnim takim spektakularnym uzdrowieniem, gdzie sam miałem gęsią skórę na sobie, gdy przychodzi do mnie kobieta, 55 lat. Oczywiście nie mówi mi, co jej dolega. Robię zabieg, czuję energię. Chciałem tutaj podkreślić, że moje zabiegi są bezdotykowe. Na tych zabiegach często ludzie odczuwają ciepło, mrowienie, w pozycji stojącej kołysanie, aż nawet do momentu upadku. To są bardzo różne odczucia w zależności od dolegliwości. Tak jak każda osoba jest inna, więc w większości ludzie to różnie odczuwają. Głównym takim elementem jest ciepło, mrowienie. Więc ta osoba, robię ten zabieg, przykładam dłonie na lewe oko, czuję, płynie energia, w moim organizmie zachodzą reakcje. Mówię pani, że właśnie płynie poprzez ten kanał bardzo duża, duża energia i że ściągam z niej coś. Robię zabieg na prawe oko, tam czuję jeszcze potężniejszą energię, jeszcze bardziej ściągam. Mówię to pani, pani wtedy odwraca się do mnie twarzą i mówi, wie pan co? Ja mam 55 lat. Od urodzenia nie widzę na te prawe oko, tam jest czarna plamka. Pan się skupi na lewym oku, bo tam mi się odkleja siatkówka, a wolałabym stracić rękę albo nogę niż wzrok. Oczywiście przyjąłem to do wiadomości, ale zabieg dalej kontynuowałem, bo poprzez ciało przebiegają różne kanały energetyczne, a i akurat kanał oka nie jest związany tylko z okiem. Ale już nie będę się tutaj na tym rozwodził. Więc skończyłem zabieg. Na następny zabieg przychodzi pani, już z taką bardziej pokorą w głosie i mówi, wie pan co, ta plamka na tym oku z czarnej zrobiła się szara. Ja przez mgłę widzę palce. Na drugim zabiegu w pozycji leżącej na stole do masażu widzę, jak pani płyną z oczu łzy, trzepocze powiekami, patrzy na sufit.
Skończyłem zabieg, pani wstaje i mówi tak: teraz będzie chwila prawdy. Na parapecie stał dzbanek na kwiaty, świecznik na świeczki, radio CD. Zamknęła pani lewe oko i prawą dłonią dotknęła tych wszystkich trzech przedmiotów, mówiąc: to jest to, to jest to, to jest to. W takich momentach naprawdę gęsia skóra i ciarki przechodzą przez człowieka. Jest wiele, wiele innych przypadków potwierdzonych przez medycynę i lekarzy. Często sami są moimi klientami na moich zabiegach. Chciałbym powiedzieć, że świetne efekty mam przy depresjach, nerwicach, rozdrażnieniu, braku koncentracji, asertywności, zarówno u dorosłych, jak i u dzieci. Alergie, bóle kręgosłupa, stawowe, problemy jelitowe, migreny i wiele, wiele innych schorzeń, od tych najlżejszych do najcięższych, jak nawet nowotwory. Z takich jeszcze przypadków nerwica pielęgniarki, która od 2,5 roku nie mogła wykonywać zawodu, bo te nerwice lękowe ścinały jej od pasa w dół. Korzystała z usług innych bioterapeutów, reiki korzystała również. I te rezultaty jakieś nie przynosiły oczekiwanego skutku. Po moim pierwszym zabiegu, gdy wstała, powiedziała, że jest inną kobietą. Najfajniejsze jest to, gdy ludzie wracają i opowiadają historię właśnie z życia, co się dzieje po tych zabiegach. Ludzie dostają potężnej energii. Kobiety często sprzątają mieszkania, mają tyle siły, tak jak robiły porządek w swoim życiu. I wiele, wiele innych takich, myślę,